Hej, witajcie! Kazachstan do tej pory kraj uchodził za dosyć stabilny. Co prawda autorytarny, ale przynajmniej właśnie nieźle dryfujący pomiędzy Rosją a Zachodem a Chinami. Ostatnie wydarzenia jednak kierują naszą uwagę w kierunku tego państwa i z niepokojem możemy patrzeć, patrzeć na ostatnie wydarzenia. Z powodu gwałtownie rosnących cen gazu L P G na ulicę wyszły masy ludzi, żeby protestować. Władze postanowiły protesty dosyć brutalnie stłumić, używając do tego nawet wojsk z zagranicy, z innych państw O D K B, czyli przede wszystkim oczywiście z Rosji. Ostatnie informacje wskazują jednak, że obecnie wojska zagraniczne mają się wycofywać i ponownie pełną kontrolę mają przejąć władze kazachskie. Więc skoro już uwaga świata skierowała się na Kazachstan, na ten region, to dzisiaj zapraszam właśnie na parę danych statystycznych, gospodarczych dla tego państwa. Kazachstan to państwo bardzo duże. Jego powierzchnia to ponad dwa miliony siedemset tysięcy kilometrów kwadratowych i jest to powierzchnia porównywalna do Argentyny i nieporównywalna do żadnego państwa europejskiego. Ten kraj jest prawie dziewięć razy większy niż Polska, a liczy zaledwie dziewiętnaście milionów mieszkańców, czyli obecnie mniej więcej tyle, co liczy Rumunia. Ludność tego państwa stabilnie cały czas rośnie obecnie. W związku z tym, biorąc pod uwagę różnice w przyroście naturalnym między Kazachstanem a Rumunią, no to należy podejrzewać, że już wkrótce różnice ludnościowe tych dwóch państw będą się znacznie powiększać na korzyść Kazachstanu. No i właśnie z powodu tak dużej powierzchni i klimatu, powiedzmy to ogólnie, niezbyt sprzyjającego osadnictwu, jest to kraj bardzo słabo zaludniony. Około siedem osób na kilometr kwadratowy, więc jest to wartość nawet mniejsza niż w Rosji. W tym kraju obecnie większość stanowią właśnie Kazachowie, ale wciąż liczna jest mniejszość rosyjska, która stanowi około osiemnaście procent całej populacji. To przejdźmy teraz do kwestii gospodarczych. W kraju tym istotną rolę odgrywa przemysł, gdyż ma on naprawdę sporą ilość surowców naturalnych, przede wszystkim ropy naftowej. To właśnie ten surowiec stanowi ponad połowę całego eksportu tego państwa. Poza ropą naftową inne ważne surowce to gaz, uran czy również chrom. Do tego Kazachstan ma również bogate złoża węgla i innych surowców energetycznych. No i właśnie w eksporcie tego państwa niemal zdecydowaną przewagę stanowią właśnie takie podstawowe surowce energetyczne, surowce naturalne. Nie za wiele jest tutaj jakichś produktów wysoko zaawansowanych, wysoko przetworzonych. Wśród najważniejszych partnerów handlowych Kazachstanu jest Rosja i Chiny, ale również właśnie państwa z Europy Zachodniej.
Eksport tego państwa w roku dwa tysiące dwudziestym wyniósł niecałe pięćdziesiąt dwa miliardy dolarów, a import około czterdzieści cztery i pół miliarda dolarów. Więc również jest taki pozytyw, że kraj ten w ostatnich latach ma nadwyżkę w handlu zagranicznym. I mimo ropy naftowej, mimo wielu innych surowców, kraj ten nie jest obrzydliwie bogaty, ale też no, nie jest krajem biednym, to też warto podkreślić. P K B Kazachstanu w roku dwa tysiące dwudziestym wyniósł około sto siedemdziesiąt miliardów dolarów i był to poziom porównywalny do Ukrainy. Co nam oczywiście wskazuje, że od Ukrainy ten kraj jest znacznie bogatszy, bo ten europejski kraj jest ponad dwa razy ludniejszy od Kazachstanu. I właśnie, P K B na mieszkańca wyniósł około dziewięć tysięcy dolarów. Jest to wynik podobny do Turcji oraz Rosji. I znacznie lepszy właśnie od Ukrainy. Wskaźnikiem, który lepiej obrazuje zamożność społeczeństw w różnym państwie, jest oczywiście P K B na mieszkańca w parytecie siły nabywczej, gdyż on uwzględnia różnicę w kosztach życia, więc spójrzmy na ten wskaźnik. On wyniósł w Kazachstanie około dwadzieścia sześć i pół tysiąca. Ponownie był to wynik podobny do Turcji oraz Rosji, ale był to wynik trochę słabszy. Jednak co ciekawe, jeszcze parę lat temu pod tym względem Kazachstan równa, równał się również z Polską. Więc nie jest to właśnie, tak jak wspomniałem, aż taki biedny kraj. Zwłaszcza biorąc pod uwagę jego położenie wśród sąsiadów, wśród innych państw z końcówką stan właśnie, to Kazachstan wypada naprawdę dobrze. Wzrost P K B w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym I M F oszacował na około trzy i trzy dziesiąte procent, co biorąc pod uwagę, że jest to rok odbicia gospodarczego, nie jest wynikiem szczególnie zadowalającym, jeżeli chodzi o Kazachstan. Co prawda spadek rok wcześniej wyniósł dwa i sześć dziesiątych procent, więc nie był to też mocny kryzys, no ale jednak od Kazachstanu można by było oczekiwać więcej. Zwłaszcza biorąc pod uwagę wzrost w poprzednich latach. Po recesji w latach dziewięćdziesiątych, początek dwudziestego pierwszego wieku, to w Kazachstanie bardzo szybki wzrost gospodarczy, który nierzadko oscylował wokół dziesięciu procent. Dopiero kryzys światowy w okolicach roku dwa tysiące ósmego przyniósł ponownie kryzys również w Kazachstanie, ale później również mieliśmy dosyć niezłe odbicie w tym państwie, wzrost był ponownie niezły. W ostatnich latach trochę słabszy, około cztery do pięciu procent, ale wciąż był to niezły wynik. Dlatego tym bardziej mówię, że to trzy procent no to nie jest wynik szalenie dobry dla Kazachstanu. Bezrobocie w tym państwie wynosi około cztery i osiem dziesiątych procent i w ostatnich kilku latach ten wynik jest dosyć podobny, więc bezrobocie udało się ustabilizować, opanować na takim dosyć umiarkowanym poziomie. Na przełomie wieków było znacznie wyższe, około dwanaście procent, więc widać tutaj pewną poprawę. Zadłużenie państwa również jest relatywnie niskie, bo to około dwadzieścia pięć procent P K B tego kraju, więc naprawdę dobry wynik, można spokojnie uznać zadłużenie za niewielkie.
Inflacja od lat jest powiedzmy na poziomie umiarkowanym, no bo nie jest to świetny wynik, ale nie jest to też inflacja tak niepokojąca jak w Wenezueli czy w innych państwach. Tutaj I M F oszacował, że w całym roku dwudziestym pierwszym inflacja powinna wynieść około siedem i pół procent i generalnie w poprzednich latach inflacja była na poziomie podobnym, czasem trochę niższa, czasem trochę wyższa. W okolicach dwóch procent w Kazachstanie nie była widoczna w, w ostatnich latach. Dlatego mówię, że z inflacją no, kraj poradził sobie umiarkowanie. Tutaj mogło być znacznie lepiej. To jak rozwinięty jest Kazachstan? Według wskaźnika H D I, czyli wskaźnika rozwoju społecznego, Kazachstan jest uznawany za kraj bardzo wysoko rozwinięty. Zajął pozycję pięćdziesiątą pierwszą między Palau a Rosją. Tutaj tylko jeszcze powtórzę, że ten wskaźnik pod uwagę bierze średnie dochody na mieszkańca w parytecie siły nabywczej, długość życia, długość lat edukacji dla dzieci i średnią długość lat edukacji osób dorosłych. I pod tym względem Kazachstan wypadł nieco lepiej niż Rosja. Chociaż również w tym państwie też widać spore nierówności społeczne, ale spora ilość surowców naturalnych i rządy autorytarne no sprzyjają nierównościom społecznym, gdzie wąska elita naprawdę się bogaci, a spore grono osób żyje w ubóstwie. Jeszcze jako ciekawostkę dodam, że stolica tego kraju już kilka razy zmieniała swoją nazwę. Obecnie jest to Nur Sultan na cześć byłego prezydenta. Do roku dwa tysiące dziewiętnastego była to Astana, do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego Akmoła. Wcześniej też ta miejscowość funkcjonowała pod nazwą Akmolińsk, a tymczasowo również nazwą alternatywną było Celinograd. Chyba więc nie mogło się zdecydować, jaka nazwa by najlepiej oddawała ducha tej stolicy. Zatem Kazachstan ma wciąż spore szanse na rozwój gospodarczy, wcześniej wspomniane surowce naturalne, potencjał do rozwoju rolnictwa, jednak właśnie to wszystko może stanąć pod znakiem zapytania z powodu stabilności, która można się obawiać, że właśnie upadła. Do tej pory kraj korzystał z inwestycji zagranicznych. Jeżeli inwestorzy wystraszą się państwa niestabilnego, no to to może zmniejszyć szanse tego państwa na wysoki rozwój. Okej, na dzisiaj to wszystko ode mnie. Piszcie w komentarzu wasze przemyślenia. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Pamiętajcie też o kciuku w górze oraz subie. I do zobaczenia już niedługo.